Yes, well, you taught me manners, and I've lost my taste for mad women.
Nie chcesz mnie zjeść?
Strictly a porcine diet for me. Everything's better with bacon, don't you agree?
Wow, ale ten gorset ją spłaszcza totalnie, a jest tak brzydka.
Of course you do. Now, there are pig snouts scattered about.
Jest tak brzydka.
I heard a few behind the house. Go fetch them for me. But take care for the pests that block your way. Pepper them up if they do. They need spice, and you're just the dish, <laughs> girl, to season them for me. You'll find that grinder serviceable.
Serviceable.
Why not season your own pig parts?
Matter of priorities. My alabaster skin needs protection from the disgusting creatures running amok amidst the environs.
Creatures, jak ładnie powiedziane. Strasznie brytyjski akcent, ale bardzo ładny.
But one gets peckish. Look, all you have to do is listen for the oink, then shoot the snout.
Ja bardzo lubię brytyjski akcent.
You may like the results. I certainly will.
Okej, czyli we have second waypoints. Second waypoint is pepper grinder. Jest to miotacz pieprzu? W dosłownym tłumaczeniu. <laughs> Jaka świnka biedna, jaki ryj ma. Wow. Czyli to jest, podejrzewam, potężna broń zagłady. Co ta broń... O, o. Co ta broń potrafi, babciu? Aha. Czyli możemy... Oj, przegrzewa się. To będzie minus tej broni. Ale możemy z niej strzelać, tak? Dobra, to już wykończę do końca. I idziemy w tamtą stronę. Dobra, zmieniamy. Aha, czyli tak. Na dwójce mam miotacz pieprzu. Na dwójce mam nóż do ciasta. Okej. Musiałem wyłączyć ten tryb. O, tu jeszcze królicza norka. Puk, puk. Kto tam? <laughs> Alice z Krainy Czarów. Dlaczego nie chcecie otworzyć? No nic, może później. Czyli tak, teraz muszę zdobyć coś dla... Muszę zdobyć świński ryj, tak? O ile dobrze zrozumiałem, dla babci. O, nowy przeciwnik. Bolterfly. Czyli... Nie mam pojęcia, co to jest. Dobra. Jak najszybciej trzeba to zniszczyć, bo to produkuje te dziwne stworzenia. Wow, ależ chybiłem dużo razy. Dobranoc. Czy to da się zniszczyć? W ogóle da się. Elegancko. Okej, idziemy dalej. Wow! Niszcz się, niszcz. Wow, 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 nie atakuj mnie. Brzydalu. Okej, dobranoc. Okej. Czyli mamy drugi rozwalony. To jest jakiś dziwny ul, w którym mieszkają te kreatury odrażające, które mnie gonią zresztą. Leżeć.
Dawaj tam na ring. Dobranoc. Okej. Jeszcze jeden ul. Okej, udało nam się go rozwalić bez straty pieprzu. Bez przegrzania automatu z pieprzem. O, o. Są tu jeszcze jakieś osy? Nie, chyba nie. Zostały. O! O, się przestraszyłem, jak on szybko chodzi. Dobranoc. Okej. O, jest świński ryj. Nareszcie go znaleźliśmy. Given art of this force not I mean the shots not with the pepper grinder. Okej, czyli mam go zestrzelić po prostu. Aż się naje pieprzu. Collectibles. I mamy zdobyć coś do kolekcji. Czyli musimy go wystrzelać. Jedz, gnoju. Już się najadłeś. Fajnie wyglądał. Taki dzięciołek. Gdzie ty tam uciekasz do drzwi? Aha, uciekłeś do babci, tak? Czyli to oznacza, że zdobyłem ten świński ryj. I teraz podejrzewam, będę mógł spokojnie kontynuować swoją przygodę. Wow. Jedziemy, ślimaczki. Ależ zębów, pięknie. Każdy głupi może się cieszyć z tego, że znajduje zęby. <laughs> Każdy bezzębny. Podejrzewam, cieszyłby się dwa razy bardziej. Dobra. Czyli wracamy. Nie ma tu jeszcze... O, tam są dwa ślimaki, widzicie? Ominąłbym. A strasznie się przydaje to, że mamy zęby, bo później będziemy mogli ulepszać bronię. Co jest bardzo fajną opcją w tej grze. Będziemy mieli nóż do ciasta na poziomie 35 na przykład.
Thank you so much for the snout. Now go away.
O, jakiś koszyk z owocami? Duchess Basket. Aha, czyli... Aha, to jest moja nagroda, tak? Czyli muszę to rozwalić? Pięknie, 4 złote zęby. To tak jakbyśmy znaleźli 20 takich białych. O, otworzyli nam wrota do krainy czarów. Kolejne zresztą. Okej, jesteśmy. Co teraz? Mamy 3 zęby, widzę tutaj. Okej, i jest świński ryj, pięknie. Ładujemy w niego zaraz. Szamaj, grudę. Ale się najadłem, powiedz, ale się najadłem. I co teraz? Kostki domina. O nie, zaś te ule. No już widzę, że czeka mnie. Już do mnie lecą. Okej, widzę kolejną. Tam widzę ul.
Okej, przegrzał się, ale... O, jeszcze jedna wyleciała z niego. Jak mogła? Trafiłem ją chociaż raz. Okej, trafiłem. Więc co teraz? Oj, widziałem, tam spadał ul gdzieś. Wow, <laughs> pomyliło mi się aim mode. W ogóle strzelałem w ziemię. <laughs> W podłogę. Dobra, mamy ślimaki. Pięknie, kolejne zęby. Mam nadzieję, że tu już nie ma os nigdzie. Chyba nie. Chyba wydaje się czysto. Dobra, czyli wracamy do punktu wyjścia. Musimy iść dalej po prostu. Oj, spadłem. Otwierające się kwiaty, to jest bardzo fajne. Czy ja mogę je... Nie, tych chyba nie mogę rozwalać. Wiem, że te fioletowe możemy rozwalać i wypadają z nich zęby. Że to jest bardzo fajna opcja. Okej. Jestem dalej. Chcę teraz... O nie. Ten świniak. Znaczy, o, nawet dwa. Ale one są szybkie masakrycznie. Leżeć, koniu. Bardzo dobrze. Kickers nuts, okej. Czyli teraz tak. Tu chyba wszystko. Gdzie jest teraz świński ryj? Musimy go znaleźć. Jest tutaj lata. Szamaj. Ale się najadłem, powiedz. No, ale się najadłem. <laughs> Dobra, czyli... Wow. Czyli możemy iść dalej. Teraz jak się tam dostać? O, tutaj. O, tam widzę wspomnienie dla Alice. Kolejne. Okej, weźmy je.
Finish your soup, girls.
O, tęczowe ślimaki!
Bovine juveniles gave their lot bread.
Ja myślałem, że jednorożce są dziwne, ale... Widzę, tęczowe ślimaki też występują w grach takich bajkowych. Okej. Idziemy dalej. I sobie spadłem. No tak, oj, tu się coś tam gra przycięła. Będę musiał tam wrócić. Korci mnie ten złoty ząb, bo to jest aż 5 zwykłych. Że jeszcze nie wiem, czy go zdobędę. Zaraz się przekonamy. Mogłem bezpośrednio tutaj wskoczyć, też nie pomyślałem. Okej, tutaj wszystko wziąłem. Teraz to. Widzicie, to tam ucieka. Okej. Okay. Przeniesie się do złotego zęba. Świetnie. I już idziemy dalej.
Chyba oj, oj, za daleko poleciałem? Nie. Jednak ustałem. Dobra, kolejny ząbek. Bierz go. 216 zębów już mamy, Jezu. Okej, o, tu już widzę problemy. Nie, jednak czysto. No nie, no wiedziałem. Co to jest? Slytherin. <laughs> Uczniowie Slytherinu. Takie szlamy. Dobra. Wszystkie poszły się fundolić. Dobra. Pieprzomiot też jest trochę zapełniony. Możemy w to postrzelać? Nie wiem, cokolwiek zrobić? Chyba nie. Dobra, odłóż to, Alice, bo się skaleczysz. Chociaż ja bym się bał z taką Alice spotkać w ciemnej ulicy, nieprawdaż? O! Tu mi z tego wyskoczył ten dziwny O! Dobra, już widzę problemy kolejne. Odpalam I'm modę. I już nie ma potworka. Dobra. Czy ja mam iść tam? Okej, widzę króliczą norkę. I co my tu mamy? Butelkę do kolekcji. Pięknie. I pełno ząbków. Jeszcze z... O, czekajcie. Najpierw butelka, elegancko. Już mamy chyba 3 bodajże. I jeszcze 10 zębów. Zobaczmy, ile mamy butelek. 3 na 18 możliwych, czyli to nie tak dużo na razie. Jeszcze gra będzie trwała, wow. Z tego co wiem, to jest bardzo długa gra, więc to będzie długie zagrajmy wy, znaczy pograjmy wy, co ja też mówię. Chodziło mi o let's play, po prostu zwykły let's play, że będzie długi. Dobra, możemy iść dalej. No nie wiem gdzie. O, o. Coś się dzieje chyba. Dobra. No nie. To jest potwór? Nie, chyba nie. Okej, Alice, pokaż co potrafisz. Highway to hell. <laughs> No jesteśmy w piekle zdecydowanie, zobaczmy. Wow. No, słyszę potwory już. Jak w Silent Hill. <laughs> No, wiedziałem. Okej, to co, walczymy? O ty gnoju. Dobranoc. Okej, poskładałem ich ładnie. Zabrali mi pół różyczki, niedobrze. Powinien mężczyzna dawać kobiecie kwiaty, a nie kraść je. Czy w sumie to nie wiem, czy to jest mężczyzna. Okej. Chyba mieliśmy iść tam, no ale to nic nie. Tutaj też się nam pojawiają grzyby. I sobie, że tak powiem, spadłem. Motyle pochowały mnie w grobie. Okej, odkąd zaczynam? Aha, odtąd, czyli niedaleko.
Okej. Okej. Teraz tutaj. Czy... Nie, stamtąd nie wziąłem absolutnie chyba niczego. Zobaczmy, gdzie ja jestem, żebym tylko nie spadł. Raz drugi. O, jestem. I mamy ząbki. I co jeszcze? Wspomnienie.
The railway running through Wonderland sounds charming, but inefficient.
Okej.
Noise and smoke, like steps on snails.
O, o. <laughs>
Best to forget that train.
Dobra, teraz mogę już się udać chyba dalej.
A mock turtle as conductor? Oh, no, I don't think that would do it.
Bo ta lawa oczywiście mnie pochłonęła. No lawa wiadomo. Jest groźna. <laughs> Nie ingerujcie z lawą nigdy. Okej, gdzie my jesteśmy? Drzewa nam się zawalają spod nóg. O, tam widzę jakiegoś chłopca. Czy to jest dziewczynka? Kim jesteś? Gdzie mi uciekasz? Oj, coś tu się nam ścięło lekko. Left shift. O nie, już widzę te potwory. I widzę osy. Okej, czyli powalczymy trochę. Nie uciekamy, absolutnie nie boimy się takiego czegoś.